Witajcie, kochani. Chwała Bogu, Jezusowi Chrystusowi w kolejnym dniu, jaki nam dał Bóg. Chciałabym dzisiaj podzielić się z Wami fragmentami ze Słowa Bożego. Na początek z Psalmu setnego. Radośnie wykrzykujcie Panu, wszystkie ziemie. Służcie Panu z weselem. Przychodźcie z radością przed Jego oblicze. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem. To On nas uczynił, a nie my sami siebie. Jesteśmy Jego ludem i owcami Jego pastwiska. Wejdźcie w Jego bramy z dziękczynieniem i do Jego przedsionków z wychwalaniem. Wysławiajcie Go, błogosławcie Jego imię. Pan bowiem jest dobry. Jego miłosierdzie trwa na wieki, a Jego prawda z pokolenia na pokolenie. Kolejny psalm, sto trzeci i werset dwunasty. Jak daleko jest wschód od zachodu, tak daleko oddalił od nas nasze występki. Kolejny psalm, sto szesnasty, werset siedemnasty. Tobie złożę ofiarę chwały i będę wzywać imienia Pana. I ostatni z psalmów będzie sto dziewiętnasty, werset jedenasty. W swoim sercu zachowuję Twoje słowa, aby nie zgrzeszyć przeciwko Tobie. Teraz z Księgi Przysłów, z siedemnastego rozdziału, werset dwudziesty drugi. Wesołe serce działa dobrze jak lekarstwo, a przygnębiony duch wysusza kości. Teraz z Ewangelii Mateusza z szóstego rozdziału od wiersza dwudziestego piątego do dwudziestego szóstego i trzydziesty trzeci. Dlatego mówię wam, nie troszczcie się o wasze życie, co będziecie jeść, albo co będziecie pić, ani o wasze ciało, co będziecie się ubierać. Czy życie nie jest czymś więcej niż pokarm, a ciało niż ubranie? Spójrzcie na ptaki nieba, że nie sieją ani nie żną, ani nie zbierają do spichlerzy.
A jednak wasz Ojciec Niebieski żywi je. Czy wy nie jesteście o wiele cenniejsi niż one? Ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a to wszystko będzie wam dodane. Teraz z Ewangelii Łukasza, z szóstego rozdziału, wiersz czterdziesty ósmy i czterdziesty dziewiąty. Podobny jest do człowieka budującego dom, który zrobił głęboki wykop, założył fundament na skale. A gdy przyszła powódź, rzeka uderzyła w ten dom, ale nie mogła go poruszyć, bo był założony na skale. Ten zaś, kto słucha, a nie wypełnia, podobny jest do człowieka, który zbudował swój dom na ziemi, bez fundamentu. Uderzyła w niego rzeka i natychmiast się zawalił, a upadek tego domu był wielki. Kolejny fragment z Ewangelii Jana z pierwszego rozdziału i wiersz dziewiąty. Ten był tą prawdziwą światłością, która oświeca każdego człowieka przychodzącego na świat. Teraz z listu do Rzymian z ósmego rozdziału i pierwszy wiersz. Dlatego teraz żadnego potępienia nie ma dla tych, którzy są w Jezusie Chrystusie, którzy nie postępują według ciała, ale według ducha. Teraz z pierwszego listu do Koryntian, dziewiąty rozdział i dwudziesty piąty wiersz. Każdy, kto staje do zapasów, powściąga się we wszystkim. Oni, aby zdobyć koronę zniszczalną, my zaś niezniszczalną. I też z pierwszego listu do Koryntian, dziesiąty rozdział, werset trzynasty. Nie nawiedziła was pokusa inna niż ludzka, lecz Bóg jest wierny i nie pozwoli, żebyście byli kuszeni ponad wasze siły, ale wraz z pokusą da wyjście, żebyście mogli ją znieść. I teraz drugi list do Koryntian, piąty rozdział, wiersz siedemnasty i dwudziesty pierwszy.
Tak więc, jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. To, co stare, przeminęło, oto wszystko stało się nowe. On bowiem tego, który nie znał grzechu, za nas grzechem uczynił, abyśmy stali się sprawiedliwością Bożą. Z listu do Galacjan z piątego rozdziału, od wiersza szesnastego do siedemnastego. Mówię więc, postępujcie w duchu, a nie spełniajcie pożądania ciała. Ciało bowiem pożąda na przekór duchowi, a duch na przekór ciału. Są one sobie przeciwne, także nie możecie czynić tego, co chcecie. Teraz z listu do Filipian z czwartego rozdziału, od czterech do trzynastu. Radujcie się zawsze w Panu. Mówię ponownie, radujcie się. Niech wasza skromność będzie znana wszystkim ludziom. Pan jest blisko. Nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim przez modlitwę i prośbę z dziękczynieniem. Niech wasze pragnienia będą znane Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. W końcu, bracia, co prawdziwe, co uczciwe, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, co chwalebne, jeśli jest jakaś cnota i jakaś chwała, o tym myślcie. Czyńcie to, czego się też nauczyliście, co przyjęliście, co słyszeliście i widzieliście we mnie, a Bóg pokoju będzie z wami. Uradowałem się bardzo w Panu, że teraz zakwitło na nowo wasze staranie o mnie, bo staraliście się o to, lecz nie mieliście sposobności. Nie mówię tego z powodu niedostatku, bo nauczyłem się poprzestawać na tym, co mam. Umiem uniżać się Umiem też obfitować wszędzie i we wszystkim. Jestem wyćwiczony. Umiem być syty i cierpieć głód, obfitować i znosić niedostatek. Wszystko mogę w Chrystusie, który mnie umacnia. Z pierwszego listu do Tesaloniczan, piąty rozdział, osiemnasty wiersz. Za wszystko dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boga w Chrystusie Jezusie względem was. Amen. I w drugiej części podzielę się kolejnymi wersetami. Amen.